Dzień dobry. Dzisiaj, zgodnie z obietnicą, jaką dałem w poprzednim odcinku naszego cyklu, opowiem o tym, jak odwołać darowiznę. Najpierw mam jednak informację taką może niezbyt dobrą dla tych wszystkich, którzy chcieliby dokonywać darowizn w sposób nieprzemyślany. Otóż w prawie obowiązuje zasada pacta sunt servanda, czyli umów należy dotrzymywać. I w sytuacji, jeżeli na przykład wujek postanowił dokonać jakiejś darowizny na rzecz swojego siostrzeńca Jasia i zawarł odpowiednią umowę w tej kwestii, a potem zmienił zdanie i doszedł do wniosku, że jednak trzeba było dać darowiznę na rzecz Małgosi, to w takiej sytuacji wujek nie może po prostu odwołać tak dokonanej darowizny tylko dlatego, że uznał, że poprzednio dokonana darowizna byłaby po prostu błędem. Żeby to jednak tak strasznie nieprzyjaźnie nie wyglądało, to muszę powiedzieć, że mimo wszystko istnieją możliwości rozwiązania umowy darowizny bądź odwołania darowizny. Tylko muszą zostać spełnione warunki określone kodeksem cywilnym. I przykładowo, jeżeli darczyńca został ubezwłasnowolniony, to w ciągu 2 lat od wykonania darowizny jego przedstawiciel ustawowy, na przykład opiekun, może żądać rozwiązania zawartej umowy w sytuacji, jeżeli ze względu na wartość przedmiotu tej darowizny oraz brak uzasadnionych pobudek, darowizna była nadmierna. Inny przykład. Tutaj zacytuję kodeks cywilny. Darczyńca może odwołać darowiznę jeszcze niewykonaną, jeżeli po zawarciu umowy jego stan majątkowy uległ takiej zmianie, że wykonanie darowizny nie może nastąpić bez uszczerbku dla jego własnego utrzymania odpowiednio do jego usprawiedliwionych potrzeb albo bez uszczerbku dla ciążących na nim ustawowych obowiązków alimentacyjnych. Ta sytuacja jednak dotyczy takich przypadków, kiedy darowizna jeszcze nie została wykonana. A więc mówimy tutaj o tym przedziale czasowym pomiędzy zawarciem umowy darowizny a wykonaniem tej darowizny. Jeśli chodzi o nieruchomości, to takie sytuacje będą zdarzać się chyba zupełnie wyjątkowo. Dlaczego? Pamiętamy, że darowizna jest umową. W związku z powyższym tutaj zastosowanie będą miały przepisy dotyczące przenoszenia własności nieruchomości i jeżeli zawiera się umowę o przeniesienie własności nieruchomości, na przykład umowę darowizny, to już samo zawarcie takiej umowy zobowiązującej do przeniesienia własności nieruchomości przenosi własność na nabywcę, chyba że w umowie inaczej postanowimy.
W praktyce o wiele częściej będzie dochodziło do takich sytuacji, że będziemy musieli rozważyć możliwość odwołania darowizny ze względu na rażącą niewdzięczność obdarowanego. I tutaj znowu powołam się na kodeks cywilny, a konkretnie artykuł 898, paragraf 1. Otóż darczyńca może odwołać darowiznę nawet już wykonaną, jeżeli obdarowany dopuścił się względem niego rażącej niewdzięczności. I tu się pojawia kolejny problem. Mianowicie kodeks cywilny ani żadna inna ustawa nie definiuje pojęcia rażącej niewdzięczności. Więc pytamy się, co to właściwie jest ta rażąca niewdzięczność. Mamy tutaj do czynienia z przypadkiem tak zwanej klauzuli generalnej. Ale wydaje się, że taki zabieg ze strony ustawodawcy, który w żaden sposób tej rażącej niewdzięczności nie zdefiniował, jest celowy. Dlaczego? Ponieważ każdy przypadek jest inny i za każdym razem, jeżeli oceniamy, czy była rażąca niewdzięczność, czy nie było tej rażącej niewdzięczności, to my musimy analizować okoliczności konkretnego przypadku. Jest dość bogate orzecznictwo na ten temat, co należy w praktyce rozumieć pod pojęciem rażącej niewdzięczności. No, z całą pewnością takimi przejawami rażącej niewdzięczności będą czyny, które będą dokonywane przez obdarowanego świadomie i w nieprzyjaznym zamiarze w stosunku do darczyńcy. Przykładowo można wskazać, że będą to jakieś czynności, które będą godziły w zdrowie, w nietykalność osobistą, w cześć, w dobre imię osoby darczyńcy. Natomiast nie będą uważane za przejawy rażącej niewdzięczności czyny niezamierzone, czyny nieumyślne. Co można tutaj podać jako przykład jeszcze takich okoliczności, które nie powodują, że mamy do czynienia z rażącą niewdzięcznością? Otóż różnica poglądów pomiędzy darczyńcą a obdarowanym na temat gospodarowania przedmiotem darowizny. Otóż obdarowany staje się właścicielem tegoż przedmiotu. Mówimy tutaj o takim najbardziej typowym przypadku, kiedy darowizna polega na przeniesieniu własności jakiejś rzeczy. W związku z powyższym, jeżeli pojawia się konflikt, ponieważ na przykład ojciec, który dokonał darowizny, ma inną koncepcję co do tego, jak wykorzystać daną nieruchomość, inną koncepcję aniżeli na przykład obdarowany syn, i obaj panowie są w stanie sprzeczki z tym związanej, to trudno mówić, żeby tutaj dochodziło do, przynajmniej co do zasady, trudno tutaj mówić, żeby dochodziło do przypadku rażącej niewdzięczności. No, jakie jeszcze inne sytuacje nie będą mieściły się w zakresie rażącej niewdzięczności? No, jeżeli pomiędzy darczyńcą a obdarowanym istnieje jakiś konflikt, są jakieś kłótnie, ale które na przykład mieszczą się w jakichś powszechnie przyjętych granicach, To tego typu okoliczności nie będą wypełniały znamion rażącej niewdzięczności. W praktyce dość często dochodzi do takich sytuacji, że darczyńcy zastanawiają się nad możliwością odwołania darowizny ze względu na to, że obdarowani na przykład zerwali z nimi jakieś relacje, zaniedbują obowiązki rodzinne. Otóż moim zdaniem w sytuacji, jeżeli dajmy na to starsi rodzice są schorowani, potrzebują pomocy, natomiast dzieci nie dopełniają tych obowiązków rodzinnych, zaniedbują rodziców, pozostawiają ich bez pomocy w potrzebie, to w okolicznościach konkretnego przypadku może coś takiego być uznane właśnie za rażącą niewdzięczność. Bo zawsze należy pamiętać o tym, że oceniając, czy są przesłanki rażącej niewdzięczności, czy tych przesłanek nie ma, zawsze należy bardzo zwracać uwagę na wszystkie okoliczności danej sprawy. Bo może się okazać, że dajmy na to osoba darczyńcy sama w jakiś sposób prowokuje konflikty, sama zachowuje się niewłaściwie. Więc no, zawsze trzeba z dużą ostrożnością podchodzić do oceny różnych zdarzeń, różnych czynów, które chcielibyśmy podciągnąć przynajmniej potencjalnie pod pojęcie rażącej niewdzięczności. I jeszcze jedno, na co trzeba zwrócić uwagę. Otóż ta rażąca niewdzięczność musi mieć jednak charakter zobiektywizowany. To znaczy, że nie wystarczy sam fakt tego, że darczyńca uważa, że obdarowany w stosunku do niego jest rażąco niewdzięczny. Po prostu obiektywnie dane zachowanie w okolicznościach danej sprawy musi zostać uznane za wypełniające znamiona rażącej niewdzięczności. A teraz przejdźmy do rzeczy. Wyobraźmy sobie, że rzeczywiście doszło do jakiejś takiej sytuacji, która uzasadnia uznanie danego zdarzenia za rażącą niewdzięczność i darczyńca jest zdecydowany darowiznę odwołać. Jak ma to zrobić? Otóż kodeks cywilny stanowi, że odwołanie darowizny następuje poprzez oświadczenie złożone obdarowanemu na piśmie. Takie oświadczenie powinno zostać złożone w terminie roku od dnia, w którym darczyńca dowiedział się o tych okolicznościach, które można byłoby uznać za rażącą niewdzięczność ze strony obdarowanego. Bez znaczenia jest natomiast fakt, kiedy została dokonana darowizna. Bez znaczenia jest fakt, kiedy do tej rażącej niewdzięczności doszło. Natomiast liczy się zawsze ten termin od dnia, w którym, jeszcze raz powtarzam, darczyńca powziął wiadomość. No, w sytuacji, jeżeli mamy do czynienia z jakąś niewdzięcznością, która ma charakter ciągły, dajmy na to wnuczek porzucił babcię, zerwał z nią jakiekolwiek kontakty i taki stan trwa na przykład kilka lat, to w takiej sytuacji uważam, że ten termin roczny należałoby liczyć od dnia, w którym taki stan ustał. Więc jeżeli taki stan nadal ma miejsce, to babcia mieściłaby się moim zdaniem w terminie do złożenia oświadczenia o odwołaniu darowizny. No, co wówczas, jeżeli takie oświadczenie na piśmie dotrze do obdarowanego? Czy to oznacza, że automatycznie przedmiot darowizny wraca do majątku darczyńcy? Obecnie dość powszechny jest pogląd, że takie oświadczenie dopiero zobowiązuje obdarowanego do tego, ażeby złożył odpowiednie oświadczenie woli, żeby wydał ten przedmiot darowizny. Tak więc w przypadku nieruchomości obdarowany musiałby się stawić u notariusza i złożyć stosowne oświadczenie woli. W praktyce do takich sytuacji będzie dochodziło niezmiernie rzadko. No, jest mało prawdopodobne, żeby w sytuacji jakiegoś konfliktu osoba obdarowana tak po prostu uznała swoją winę i stwierdziła, no dobrze, to w takim razie muszę oddać ten przedmiot darowizny, ponieważ tam wujek, czy ciocia, czy dziadek, czy babcia, czy rodzice, czy jeszcze ktoś inny dokonali odwołania darowizny. Z reguły taka osoba, taki obdarowany kwestionuje to, czy doszło do rażącej niewdzięczności. I co w takiej sytuacji? Otóż darczyńcy pozostaje wystąpić na drogę sądową i na etapie postępowania sądowego jest to badane, czy w tym przypadku doszło do rażącej niewdzięczności, czy nie, czy też może samo odwołanie darowizny nastąpiło zgodnie z przepisami. Bo jak może bronić się osoba obdarowana, która została pozwana i musi liczyć się z tym, że być może będzie musiała ten przedmiot darowizny, na przykład nieruchomość, zwrócić. Otóż taka osoba może bronić się na kilka sposobów. Po pierwsze, może kwestionować sam fakt tego, że w tym przypadku doszło do rażącej niewdzięczności. Jakie to mogą być przykładowo okoliczności, które wyłączają możliwość uznania za rażącą niewdzięczność, to już przed chwilą mówiłem. Dalej, taki obdarowany może bronić się tym argumentem, że darczyńca mu przebaczył. Bowiem jeżeli darczyńca przebaczył, to wówczas już nie może dokonać odwołania darowizny w sposób skuteczny. Dalej, obdarowany może bronić się tym, że przekroczono roczny termin, w ciągu którego darczyńca może złożyć oświadczenie woli o odwołaniu darowizny. I wreszcie obdarowany może bronić się tym, że darowizna w tych konkretnych przypadkach czyni zadość zasadom współżycia społecznego.
A teraz powiem jeszcze dwa słowa na temat rozwiązania umowy dożywocia. Z tego powodu, że poprzedni odcinek dotyczył również i umowy dożywocia. Otóż dożywotnik nie składa oświadczenia o odwołaniu, nie wiem, zawarcia umowy dożywocia czy o rozwiązaniu umowy dożywocia. Taka procedura w kodeksie cywilnym w przypadku umowy dożywocia nie jest przewidziana. Mianowicie kodeks cywilny stanowi w artykule 913, że jeżeli z jakichkolwiek powodów wytworzą się między dożywotnikiem a zobowiązanym takie stosunki, że nie można wymagać od stron, żeby pozostawały nadal w bezpośredniej ze sobą styczności, sąd na żądanie jednej z nich zamieni wszystkie lub niektóre uprawnienia objęte treścią prawa dożywocia na dożywotnią rentę odpowiadającą wartości tych uprawnień. Natomiast w wypadkach wyjątkowych sąd może na żądanie zobowiązanego lub dożywotnika, jeżeli dożywotnik jest zbywcą nieruchomości, rozwiązać umowę o dożywocie. Tak więc w pierwszej kolejności sąd powinien rozważyć możliwość zamiany uprawnień na rentę, a dopiero w wypadkach wyjątkowych może rozwiązać umowę dożywocia. W praktyce zarówno w przypadku umowy dożywocia, jak i w przypadku umowy darowizny, jeżeli chcemy w cudzysłowie odkręcić dokonaną czynność prawną, nie obejdzie się bez sądu. Tak więc sytuacja jest mało komfortowa dla osoby, która wyzbyła się na przykład właśnie swojej nieruchomości, no w przypadku dożywocia tylko nieruchomości. I ja to już mówiłem w poprzednich odcinkach, ale zaakcentuję to po raz kolejny. To jest podstawowy argument za tym, żeby w sytuacji, jeżeli chcemy w jakiś sposób wyposażyć, obdarować członków rodziny na przykład, żeby rozważać jednak w pierwszej kolejności sporządzenie testamentu. Bowiem sporządzić i odwołać testament możemy co do zasady w każdej chwili. Natomiast jeżeli chcemy odwołać darowiznę czy rozwiązać umowę dożywocia, no to tutaj niestety bardzo często będzie to sytuacja tego typu, że będziemy musieli iść z tym do sądu, co oczywiście będzie kosztować nas przede wszystkim dużo stresu, a wynik tego może być niepewny. Dziękuję, mówił dla Państwa Bartłomiej Gogola.